Pieśń, a praktyczność. Jedno zaręczone, jak mąż i dziewka w obliczu wieczności. Zepsułeś sztukę, to zepsułeś żonę i narobiłeś intryg tej ludzkości i narobiłeś romansów. Rzecz dziwna, wszakże jeszcze są dziwniejsze. Pieśń twa, o Polsko, przeszła już ciemniejsze i na świeczniku staje ze skrzydłami złotymi także dźwięk, co gra harfami i polonezem przechodzi Europę. I tylko kształtu nie masz dla wnętrzności, alabastrową jakoby kanopę, dłutując bryły zawsze nam za drobne i zawsze formy do obcych podobne. A teraz wróćcie do waszej rozmowy o sztukach pięknych i pieśni ludowej. A teraz wróćcie do wyobrażenia, że jest rozrywką znudzonej materii odsadzać światło i czyścić półcienia.